Za sfilmowanie tych kukiełek napisali mi na YouTube, że naruszyłem prawa autorskie. Ciekawe kogo? Celine Dion? To przepraszam, Celinko. Oj, gołąbki. Nie pod koła. Nie pod koła.
Wiem, od tyłu poznasz wszystko. Tak.
I gdzie tu znaleźć Stracha na wróble? Czarownicę znalazłem. No choć taki malutki, żeby był, no. To czarownica jest. Nie ma sieroty.
Tam jest w środku, wiesz, no. No, ona mi mówi, pani
Nie ma Stracha na wróble.
Tylko że ja jestem zdolna.
Show me all the
Why?
Może wróbla by znalazł.
Czasami trzeba sprawdzić, bo tak za duża różnica, wie pani, była i tak więc.
To nie strachy.
Co byś ty z tymi konikami? Co?
Wie pan co, szukam Stracha na wróble. Nie widzę...
Ja nie mam stracha, trzeba byłoby gdzieś za miasto jechać.
No właśnie, ale to co, w Krakowie prawie milionowym...
W Krakowie strachów nie ma, ludzie się nie boją tak.
Nie, tak, to się nikt nie boi niczego, co? <laughs> No, ale tu się
To gdzie jechać, jak ktoś mak zasiał, to...
wróble też się nie boją strachu, tylko ja się zobowiązałem, że znajdę w Krakowie Stracha na wróble i przyjdzie mi, zdaje się, samemu zbudować.
Proszę pana, kiedyś było takie coś, nawet ja miałem strachy na wróble.
No ale to teraz to jako ten, jako taki...
Mietły dzisiaj widziałem, jak dla czarownic mietły były.
No właśnie czarownicę tam zobaczyłem, ale to za stracha nie ujdzie. <laughs> Tak, czarownic też się już nikt nie boi teraz. Straszne czasy nastały.
No, to musi być kapelusz ładnie.
To musi być odpowiedni kapelusz, tak.
Tak. Musi mieć jakieś dzwoneczki, wisiorki powieszane.
To dojdzie do tego, że wezmę i zrobię tego stracha gdzieś pod Wawelem go postawię i...
No, można kupić jakiegoś podobnego, podowieszać mu jakichś dzwoneczków i
To nie, no to przecież prosta sprawa, rany boskie święte. Trzeba się wczuć w rolę wróbla.
z jednej strony mu mietłę włożyć, z drugiej strony mu
To nie bałwana, <laughs> przecież to bałwan zmiotł.
jakąś małą mietłę z drugiej strony.
Strach to ma mieć tylko potargany kapelusz i potarganą spodnie i potarganą czapkę. A jakąś głowę z gałgana waty chyba, a czy nie waty, tylko słomy, słomy, słomy.
Otóż to. No to mówię, bałwan sobie poradzi.
Tak.
Proszę pana, do starych rajtek włożyć trochę siana
<laughs> Polak No, już będzie głowa, nie no. Polak potrafi. To...
i będą i ręce, i głowa, i wszystko będzie.
Tak jest. Dziękuję panu.
Proszę.
Sfotografujemy sobie czarownicę za to.
Łapałem, ale tak. Dobrze, tak? No, a ja nie mogłam. Ale tak, no.